Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej perełki. Są to słowa zaczerpnięte z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, z dwunastego rozdziału, z dziewiątego wersetu. Wystarczy Ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Żyjemy w takich czasach, w których liczy się sukces. I w gruncie rzeczy każdy z nas, chcąc nie chcąc, uczestniczy w tak zwanym wyścigu szczurów. Jeżeli jesteś wyżej w hierarchii, to znaczy masz więcej pieniędzy, więcej prestiżu, więcej dyplomów, więcej różnego rodzaju certyfikatów i szkoleń, to po prostu znaczysz więcej. Twoja wartość, twoja cena to przede wszystkim to, co wypracujesz, to, co osiągniesz i to, co jest zawarte w twoim C V. I zobacz, że te słowa, które dzisiaj kieruje do nas Bóg, są, można by tak powiedzieć, zupełnie inne niż ta mentalność, w której na co dzień wzrastamy. Bo Bóg mówi o słabości, która doskonali się dzięki łasce Boga. Nie wiem, czy masz takie przekonanie, ale ja za każdym razem, gdy przyjdzie mi oglądać jakieś reklamy w telewizji, albo nawet gdy spoglądam na billboardy jadąc samochodem, to widzę tam ludzi, którzy są szczęśliwi. To widzę tam ludzi, którzy nie mają wad, którzy nie mają żadnej skazy. Nawet jeżeli reklamuje się zwykły proszek do prania, to z reguły osoby, które ten proszek prezentują, wyglądają niczym prezenterzy telewizyjni i nie mają nic wspólnego z proszkiem do prania. Często <laughs> też osoby, które są ukazywane w reklamach związanych z lekami, to też są osoby uśmiechnięte, radosne, które gdzieś tam udają jakiś ból, no ale te leki mają rzekomo pomóc zlikwidować nawet te najmniejsze objawy cierpienia i gdy się je weźmie, to rzekomo wszystkie problemy ustępują. I można by było tych przykładów mnożyć jeszcze więcej. Chodzi mianowicie o to, że dzisiaj próbuje się wtłoczyć nam takie myślenie, że cierpienie i ból to coś, co jest niepotrzebne do tego, żeby normalnie funkcjonować.
To prawda, że nikt z nas nie chce cierpieć, nikt z nas nie chce doświadczać bólu, no ale jeżeli człowiek spojrzy na swoje życie, no to zauważa, że nie można funkcjonować nie doświadczając cierpienia i bólu, nie doświadczając słabości. Nie ma się co oszukiwać. Nasze życie jest też przepełnione różnego rodzaju trudnymi sytuacjami i przede wszystkim ty i ja, nawet jeżeli zdobędziemy wszystkie fakultety i wszystkie dyplomy świata, to i tak będziemy doświadczali w swoim sercu pewnego niespełnienia, pewnej pustki, pewnego braku, takiej całości, która mogłaby nas zaspokoić w stu procentach. I Bóg, który zna bardzo dobrze Twoje serce, wie, że Twoje serce, chociaż jest stworzone na Jego obraz i podobieństwo, a więc jest dobre i pragnie szczęścia, to jednak poprzez grzech pierworodny nie jest w stanie tego szczęścia tak w stu procentach zakosztować tutaj na ziemi. Dlatego Bóg chce każdego człowieka, ale zwłaszcza ciebie, zaprosić na drogę duchowego wzrostu, na drogę, podczas której będziesz mógł poprzez swoje niedoskonałości iść ku temu, co święte. Ale błędem byłoby myślenie, że człowiek święty to ten, który wyzbył się całkowicie niedoskonałości, słabości i grzechu. Ponieważ człowiek święty to taki, który łaską Bożą doskonali swoje wady, swoje słabości. Człowiek święty to ten, który widzi swoje ograniczenia. To człowiek, który nie boi wołać się o pomoc. To człowiek, który wie, że w życiu nie może w każdej okoliczności życia liczyć tylko na siebie. Człowiek święty to ten, który pozwala, by moc Boża, by Boża łaska, by Boża obecność towarzyszyła mu w każdej okoliczności życia. A więc nie tylko wtedy, kiedy wszystko idzie bardzo dobrze, ale także w tych momentach, kiedy doświadcza się bardzo trudnych chwil życia. To jest dziwne, że my się tych trudności tak bardzo boimy. Tymczasem, gdy rzetelnie spojrzysz na swoje życie, to dojdziesz do takiego przekonania, że tylko to, co trudne, tylko to, co w pewien sposób było doświadczeniem słabości, nauczyło ciebie bardzo głębokiej mądrości i nadało ci zupełnie inny wymiar życia. Bo to dzięki słabościom, które są przemieniane Bożą łaską, mądrzejemy.
Czasami trzeba się przewrócić, aby zrozumieć, żeby następnym razem iść ostrożniej. Czasami trzeba dotknąć wrzącego garnka, aby wiedzieć, czym jest oparzenie. Czasami trzeba odkryć swoje rany, aby mógł zalać je balsam kojącej miłości Boga. Być może jesteś w takim położeniu swojego życia, które cię bardzo mocno przygniata. No bo ten świat wtłacza ci to myślenie, że nie możesz mieć wad, że musisz być idealny, że musisz być doskonały. Być może nawet twoja religijność doszła do takiego stanu, w którym chcesz pokazać innym ludziom z swojej wspólnoty, że jesteś bez wad. Tymczasem Bóg mówi zupełnie coś innego. Pokaż mi swoje wady, pokaż mi swoje słabości, abym ja łaską, którą Ci daję, mógł okazać niesamowitą chwałę w Twoim życiu. Nie chciej być alfą i omegą. Ostatnio w Wielką Sobotę alfą i omegą naznaczaliśmy Paschał, czyli Chrystusa. To On jest początkiem i końcem. To On wie wszystko. My nie musimy o tym wiedzieć, o czym wie Bóg. Wystarczy, że będziemy prawdziwi i będziemy przyznawali się do swojej słabości i poddawali ją działaniu Boga. A On nawet z tych krzywych liter naszego życia będzie tworzył piękne słowa, piękne zdania, a idąc dalej, piękne poematy, które będziemy czytać i które będziemy także pokazywać innym, i będzie to rodziło głęboki pokój i radość. Boże Ojcze, Ty stworzyłeś moje serce i tylko Ty wiesz, jaka jest prawda o tym sercu. Chociaż tak często ja sam próbuję ukazać siebie tylko i wyłącznie w dobrych, takich pozytywnych barwach, to jednak, gdy jestem sam, to widzę, jak wiele słabości, jak wiele cierpienia, jak wiele ran jest we mnie. Panie, pragnę, aby to wszystko, co jest w tej chwili moją słabością, do czego nie potrafię się przyznać przed światem, stawało się również drogą ku uświęceniu.
Bo przecież wszystko, nawet to, co jest słabością, jeżeli dotknie Twoja łaska, może stać się trampoliną ku szczęściu. Panie, proszę Cię o Twoją łaskę, aby ona nieustannie doskonaliła moją słabość, aby mnie umacniała, abym nigdy nie zrezygnował, by podążać drogami, które wiodą ku Tobie, bo tylko tam, gdzie Ty, moje serce może stać się naprawdę szczęśliwe i ja mogę być pełen pokoju i radości. Panie, proszę, przychodź ze swoją łaską, ze swoją mocą, ze swoim pokojem. Amen.